Odczyt naszego badania Busometr, który dotyczy pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego drugiego, jest rekordowy i niestety trzeba to powiedzieć no rekordowo niski, to znaczy firmy z pesymizmem patrzą w przyszłość. Prawdopodobnie wynika to z dużej niepewności co do, co do przyszłości. Firmy negatywnie oceniają raczej perspektywę koniunktury gospodarczej w najbliższym czasie. Obawiają się jej pogorszenia, czyli obawiają się albo recesji, albo kryzysu, albo w najlepszym wypadku tej gospodarczej stagnacji. Także tutaj nastroje są niedobre. Rekordowo niska jest skłonność do inwestowania. Jedyną taką jaskółką nadziei w tym odczycie jest w zasadzie rynek pracy, który też wbrew temu, co obserwowaliśmy jeszcze kilka odczytów temu, no, nie rośnie dynamicznie. Te firmy nie rzucają się do zatrudniania, nie planują szerokich podwyżek wynagrodzeń. W tej chwili mamy do czynienia tutaj raczej z taką stabilizacją tego odczytu. Firmy ani nie planują zwalniać, ani nie planują szeroko zatrudniać, ani nie planują istotnych podwyżek wynagrodzeń, ani nie planują obniżania wynagrodzeń, w związku z czym tutaj mamy do czynienia z pewną stałością na poziomie tego odczytu. Ale odczyty dotyczące perspektywy koniunktury gospodarczej i inwestycji są no, bardzo niskie, w przypadku inwestycji rekordowo niskie. Mamy kilka przyczyn, dla których ten odczyt jest tak niski. Z jednej strony niepewność co do rozwoju sytuacji gospodarczej, ona jest ponownie wielowątkowa. No, mieliśmy pewien wzrost optymizmu w trakcie tego odbicia popandemicznego i rozpowszechnienia szczepionek, realizacji tego programu szczepień. W tej chwili ten optymizm opadł. Widzimy to bada-, po badaniach nastrojów przedsiębiorców też w innych państwach, że raczej z niepokojem patrzą oni w przyszłość. No i mamy tutaj do czynienia z kilkoma czynnikami, które się na siebie nakładają. Z jednej strony ten kryzys inflacyjny, który gdzieś nam się wybija na całym świecie tak naprawdę. Wszystkie gospodarki rozwinięte mają z inflacją problem. Z drugiej strony niepewność związana z czynnikami geopolitycznymi w ostatnim okresie jeszcze bardziej wzmożona. W momencie, w którym przeprowadzaliśmy to badanie, sytuacja nie była jeszcze tak zaogniona jak w tej chwili, w związku z tym tutaj ten czynnik gra w tej chwili jeszcze, jeszcze wyższą rolę pewnie. Także tutaj mamy do czynienia z dużą niepewnością, która powoduje, że po prostu firmy z pesymizmem patrzą w przyszłość. Jeśli chodzi o komponent inwestycji, tutaj dodatkową rolę gra oczywiście duży poziom niepewności regulacyjnej i tutaj dużą winę można przypisać niestety implementacji Polskiego Ładu, już abstrahując od samego programu, który też się przedsiębiorcom nie podoba w swoich założeniach, większości przedsiębiorców. No to implementacja Polskiego Ładu no, pozostawia wiele do życzenia. Mamy do czynienia z całkowitym chaosem, niepewnością. Firmy nie wiedzą te najmniejsze, w jakiej formule najlepiej się rozliczać. Te mniejsze i te większe mają problemy z określeniem, jak rozliczać wynagrodzenia pracowników. W związku z czym to jest też pewnie czynnik, który odgrał, odgrał dużą rolę w tym odczycie.